Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Kerbali na kanale i oczywiście zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie pojawia się m.in. plan wideo na następny tydzień. I to wszystko. A co w tym odcinku? W tym odcinku wykonamy sobie misję, którą tutaj mamy aktywną. Jest to misja, która każe nam dosłownie wziąć, wykopać jakieś złoża na Minmusie, które się znajdują, oraz zawieźć je na Kerbin z powrotem. Do tego potrzebujemy pojazdu, który jest w stanie udźwignąć 3000 ponad jednostek tego złoża. To może być trudne, jeszcze to musi wylądować, więc to może być dość ciężkie. Ciężkie w sensie całkowicie wagowo, a reszta powinna być raczej ok. Tak, zdecydowanie. Dobrze, w takim razie co robimy? Wchodzimy do Baby. Bardzo prosto. Przy okazji na Minmusa byśmy chcieli wysłać Kerbale, a tutaj mamy początek pojazdu. Tak, już planowałem nagrywać ten odcinek, ale coś się zepsuło. Trudno się mówi, teraz jest wszystko w porządku. Przy okazji ten odcinek jest nieco inaczej nagrywany, ponieważ w tym momencie jednocześnie nagrywam dźwięk razem z obrazem, ponieważ program do nagrywania dźwięku, który wcześniej używałem, jakoś nie przestał współgrać z Kerbalami. Mam nadzieję, że taki typ odcinka, że cóż, nie modyfikuję dźwięku, który nagrywam, dźwięku głosu, nie będę musiał go synchronizować i tak będzie w porządku. I okej, myślę, że możemy przejść spokojnie do budowania. Informacje przeszły. Ok, co potrzebujemy zbudować? Tutaj potrzebujemy dorzucić na pewno dużo spadochronów, ponieważ spadochrony zapewnią nam, można powiedzieć, możliwości lądowania. Ale zanim to zrobimy, jedna rzecz mnie niepokoi. Mam wrażenie, że Planet Shine, mianowicie mod, dzięki któremu mogę sobie zwiększyć jasność dowolnie, coś jest nie tak ustawione i zrobimy to na szybkiego, wykonując jedną z misji. Możemy przejść sobie na Kerbinową stację kosmiczną, żeby to zrobić tak w ogóle. To jest całkiem miłe. W końcu mamy coś więcej niż zwykłe satelity. Wtedy zobaczymy, jak kerbale się na tym czują. Kerbale są tutaj wszystko w porządku. Aha, jasność jest w porządku. W takim razie myślę, że mogę wykonać jakąś misję. Scientist, dobra. Rokin sobie wyjdzie stąd. Wykona EVA report i to wyślę.
Aha, najpierw musi być schowane. Teraz to może zostać wysłane. Oczywiście. Misję mamy zaliczoną, a stacja krąży, krąży. Patrzcie, jaka majestatyczna. Ok, to wszystko. Wracamy do Space Center. Do budowy oczywiście, ponieważ to właśnie będziemy robić. I to jest głównym celem. Zbudować pojazd i go wysłać. Tylko wyślemy go raczej w następnym odcinku. W tym odcinku może to nie być najlepszy pomysł, żeby go wysłać. Po prostu nie zdążymy zbudować. Chociaż ogólny plan już mam, więc także powinno być raczej w porządku. Gdzie tu jest minmusowy pojazd? Minmus War. Dobra, jest tutaj. Po prostu bateria jest tutaj na tyle jasna, że przegrywa z jasnością otoczenia. To nie mam pojęcia, co właśnie powiedziałem. I to nie ma większego znaczenia. Tak, zarzućmy jeden duży spadochron. On już będzie miał trochę udźwigu. Otoczmy go tutaj sześcioma tymi mniejszymi, sześcioma, sześcioma oraz sześcioma tymi większymi. Ok, może być. Teraz wypadałoby je jakoś ułożyć oddzielnie. Tak więc to będzie tu. Potem to chciałbym przełożyć tu, tak żeby te spadochrony wszystkie oddzielnie całkowicie się odkładały. Ok, drugą częścią pojazdu to jest na pewno nie decoupler. Tutaj będziemy potrzebowali coś takiego, co się nazywa adapter. Tak, zdecydowanie to jest adapter i do niego chcemy te małe tanki. Dużych tanków nie mamy odblokowanych zapewne, ponieważ duże też są. A więc cóż, zarzucimy tymi małymi. Taka ich ilość może być za duża. I może to być za wysoko, więc zarzucimy coś takiego, że damy to. Je ułożymy w ten sposób oraz ułożymy je w ten sposób. Teraz je najzwyczajniej schowamy. Właśnie w ten sposób. Cztery te takie małe to jest 3000 jednostek, tak? Tak, cztery takie małe to jest 3000 jednostek. A więc jeżeli będziemy mieli ich 8, to 300 jednostek. Tak jakbyśmy mieli dwa dodatkowe tanki, potrzebujemy... A, czyli potrzebujemy jeszcze jednych. Dobra. Okej, rozumiem, rozumiem. Wszystko na pewno Jest jak należy. Ok, i schowane. One są tylko po to, żeby zmagazynować. Powiedzmy, że to są jakieś takie wewnętrzne, dodatkowe zbiorniki i tyle. Tak więc będziemy mieli większe zbiorniki i teraz zarzucimy kolejny adapter, tylko że odwrócony w drugą stronę oczywiście. Zarzucimy na niego heat shielda. To jest dość ważne. Ale nie tego dużego, może być ten mniejszy. Myślę, że na pewno chcę, żeby był jeden. Czemu chcę, żeby był jeden adapter? Jestem ciekawy, czemu to tak bardzo lubi się stakować na więcej niż jeden. Ale mniejsza bardzo... To jest tak, jestem zainteresowany, ale bardzo mnie to nie obchodzi. Ważne, że pojazd będzie działać. Tak, poza tym powinniśmy dorzucić tutaj odpowiedni lądownik. Lądownik już będzie większą zabawą, z tym, że wpierw airbrake'i. Airbrake'i powinny być normalnie w samolotach, prawda? A to będzie w ten sposób zrobione po to, żeby pojazd móc ułożyć w odpowiednim miejscu, kiedy będzie lądować na Kerbinie i żeby mógł szybciej wytracić swoją prędkość. Po prostu chcę mieć bezpieczniejszy powrót. Myślę, że to jest ważna sprawa, tak? Dobrze, zarzucimy stack separator oczywiście, który będzie znajdował się tutaj. I teraz paliwo. Myślę, że damy jeden zbiornik taki. Damy tutaj silnik pudel. Gdzie jest pudel? Kto widział pudla? Tutaj jest pudel. Ile to ma delta V? 2400 przy 0,8 TWR. To nie jest wiele, ale na Minmusie ma 18, więc powinno być w porządku, jeżeli chodzi o lądowanie. Powinno to wystarczyć, żeby wrócić na Kerbin. Myślę, że to jest ważna dość informacja. Tak więc kolejną rzeczą, którą do tego chcemy domontować, to jest... Tutaj chcemy payload zrobić. Owiewkę. Owiewka taka, która zakryje cały pojazd. I co jest? Tak, oddalmy go trochę. I jest. Wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Jakoś troszkę za wysoko musiał się znaleźć i tyle. Ok, teraz doczepimy to i jest dalej jak najbardziej w porządku. Nie mun, tylko minus. Kolejną rzeczą, którą chcemy, to myślę, że powinniśmy do tego dorzucić jakieś nóżki lądownicze, które będą dość szerokie. Więc może użyjmy tutaj tych straktów.
Tak, nóżki na struktach będą. O, góra będzie dość ciężka. Czy to na pewno wystarczy, żeby wylądować? Będzie straszliwie niestabilne. Będziemy musieli zrobić tak, że będziemy celować w lądowanie nad takim zamarzniętym jeziorem. To może być dobrym pomysłem, ponieważ te landing struty mogą po prostu się zepsuć. To może jeszcze troszkę to powiększymy. Jak mówiłem, chcę mieć pewność, że wylądujemy względnie stabilnie. Tak więc zrobimy to w ten sposób, że damy tutaj coś takiego. O, całkiem ciekawie to wygląda. Tylko powinno to być nieco niżej. Właśnie w ten sposób. Tak, teraz jest w porządku. Teraz powinien być w stanie uczepić do tego dwa landing struty. Landing struty. Tak, to są landing struty. A dobra, mniejsza. Nóżki. Do lądowania. To będą w ten sposób. No cóż, więcej ich będzie, więc myślę, że będzie to stabilniejsze, gdy będzie lądować. Poza tym potrzebujemy jednej bardzo istotnej rzeczy. To będzie w utility i to są wiertła. Tak, wiertła, bardzo ważna sprawa. I wiertła naprawdę dużo ważą. Ile one ważą? Każdy z nich waży... Gdzie to jest? Gdzie to będzie? One 25. Trochę dużo. Więc myślę, że dwa powinny wystarczyć. Teraz do tego powinienem dodać stack separator oczywiście. Zarzucić tutaj większy adapter paliwa. To pozdro, gdzie ja go znajdę? Robimy to w ten sposób, że to usuniemy. Teraz zobaczycie, co chcę zrobić. Chcę zrobić coś takiego, że dam tutaj nie ten adapter, to nie ten. Oj, oj, to który to będzie? To będzie. Potrzebuję dużego adaptera. To nie będzie żaden z tych. Prawda? Nie mam adaptera odpowiedniego? Niemożliwe. Byłem pewny, że takowy posiadam. Nie, no to powinno być tutaj. To powinien być jeden z tych. Dziwne. Oj, dziwne.
No cóż, w takim razie zrobimy to nieco po swojemu bardziej, ponieważ tu jest ten separator i teraz bezpośrednio do niego podczepimy duży payloadowy, tak, dużo, co to będzie? Owiewkę dużą. To naprawdę giga owiewka. Teraz to wynieśmy w kosmos. I to już będzie prostsza sprawa, ponieważ możemy użyć tych naprawdę dużych zbiorników z paliwem. Naprawdę mam tylko tej wielkości. Tak, mam tylko tej wielkości zbiorniki. Powiedzmy, że będzie ich taka ilość. Nie wiem, ile to będzie dokładnie. I zarzucimy silniki te wektorowe. One są silniejsze od mainsaila i to będzie dość istotne, ponieważ zrobimy to w ten sposób, że użyjemy już znanego nam adaptera, tego na 4. Tak, brakuje mi adaptera, który z tych największych robi te mniejsze. No okej, nie przejmujemy się tym, użyjemy tego. Może to nie wyglądać najciekawiej, ale powinno dać egzamin pod względem mocy i paliwa. I użyjemy silników. To są silniki, zdaje się, wahadłowcowe. Wahadłowcowe? Od wahadłowców, coś takiego. I to mi da 3000 metrów na sekundę przyspieszenia i 2000 z tego górnego silnika. Jest już to coś, ale to nie jest coś, co mnie zadowala zdecydowanie. A więc zarzucimy tutaj z boku dla większej ilości mocy coś, co będzie się nazywało, gdzie to są? Boczne dopalacze. Użyjemy, tak, użyjemy tych separatorów bocznych, tylko dwóch na pewno. Zarzucimy odpowiednie zbiorniki z paliwem. To będą zbiorniki z paliwem T. Zdecydowanie duże są. To jest tutaj małe i będą tutaj silniki mainsail na pewno. Trochę je powiększymy. Damy adapter 1 i damy adapter aerodynamiczny, tak żeby to ładnie wyglądało. Oraz silnik mainsail. Gdzie jest mainsail? Tutaj jest. Super.
I mamy znacznie większą ilość delta V. Oj, znacznie większą. To mi się podoba. W tym finalnym stage'u nie będzie zbyt wiele paliwa, ale to już tak pozwoli nam. Myślę, że już to pozwoli nam wyjść w atmosferę. 1900, ok. Troszkę mniej paliwa w tym stage'u, na pewno. Dobry pomysł. Teraz zróbmy coś, co się nazywa separatrony. I powinno to być w silnikach. I są tutaj oczywiście, tak jak się spodziewałem. Ponieważ chcemy mieć możliwość oddzielenia tego silnika, tych bocznych dopalaczy od głównego silnika. Ok, separatrony powinienem ustawić tutaj. Dokładnie nie tutaj, zaraz to poprawimy. Trzeba pilnować stage, żeby wszystko było jak należy i to powinno być razem z tym. Ok, to myślę, że wystarczy. A więc tak, zarzućmy także taśmę. O, taśma to jest dobra sprawa. I cóż, jak myślicie, można próbować lecieć, czy nie można próbować lecieć? To jest dobre pytanie. Wiecie co? Ja myślę, że można spróbować lecieć. Kto leci? Jebediasz i Bill. Jebediasz nie leci, poleci sobie Bob. Tylko po to, żeby, można powiedzieć, nieco się nauczyli. Tak więc cóż, po prostu dajemy w tej chwili start, launch. Zobaczymy, jak to leci. Miejmy nadzieję, że dobrze. To jest bardzo interesujące. Zdaje się, że zamieściłem na rakiecie już wszystko, co powinienem, więc lot powinien się okazać naprawdę dobry. Pomijam fakt, że startuję bez stabilizatora startu. Ale jak widzicie, nie przeszkadza to, a więc cóż. Startujemy! Oj. Mocy to ma zdecydowanie naprawdę dużo i to jest dość głośne. Powiedzmy, że nieco to ściszę. A, zdecydowanie ma to mocy naprawdę dużo. Jest to nam na rękę nawet. Dzięki temu będę miał pewność, że raczej dolecimy do orbity i raczej nie przechylimy się bez sensu. Tylko czemu to jest takie głośne? Gdzie są silniki? Tutaj dam radę to zmienić. I co to będzie? Spacecraft.
Apply. Close. Tak, zdecydowanie ciszej. Nie będzie hałasować, nie będzie walić po uszach. Myślę, że to dobry pomysł był to ściszyć. Nie dałem światełek. Jak zwykle zapomniałem. Już mam w zwyczaju, żeby nie dawać tych światełek, nie? A i tak jest dobrze. Lecimy, pochylamy się coraz bardziej. Tutaj na orbitalne prędkości zaczynamy wchodzić. Mamy 20 km, więc spokojnie możemy się bardziej pochylić. Właściwie jesteśmy pochyleni naprawdę bardzo. Patrząc na moc, którą generujemy, to wydaje się to być naprawdę nieźle. Może dałem więcej paliwa niż powinienem. Właśnie, ile ja zapłaciłem za pojazd? Nie mam pojęcia. Niemniej raczej zapłaciłem dużo mniej niż milion, a ponad milion dostaniemy z tego zlecenia. Tylko teraz nie mamy do niego dostępu, więc nie mogę tego potwierdzić, ale na pewno ponad milion płacą za to, więc powinno być dobrze. O ile wylądujemy? O ile wylądujemy, właśnie. A czy wylądujemy? Nie zrobiliśmy testu, więc ciężko powiedzieć. 90 km. Ładnie. To jest zdecydowanie za dużo mocy w pierwszym stage'u. Możemy spokojnie odchylić naszą owiewkę. Odrzucić. Niech sobie frunie gdzie tam lubi. Gdy znajdziemy się blisko apoapsy. Ok, więc myślę, że przyspieszymy czas, żeby do apoapsy się znaleźć. Im bliżej będziemy apoapsy, tym lepiej. Paliwo zdecydowanie mamy. Chciałbym 30 sekund powiedzmy przed apoapsą. 30 sekund za chwilę. Przy okazji bierzemy kerbale, żeby się czegoś nauczyły i żeby zrobić badania. Badania myślę, że to dobry pomysł, żeby zrobić, kiedy będziemy na minusie. Nawet jeżeli finalnie aż tak bardzo tych badań tak wiele nie zgarniemy, bo to same kerbale lecą, tak? Powie mi co ktoś czemu to ma taki duży gimbal i to się tak kołycze. Kołybocze się jak nie wiem.
Ok. Gimbal, locket. Dobra. Już nie powinno się tak kołybotać. Zdecydowanie mamy za dużo mocy. Ale mamy orbitę. Zdecydowanie. Locket, locket. A to będzie free. Ok, może być free. Mamy orbitę. Zdecydowanie mam za dużo także mocy. Powiedzmy, że 30% powinno starczyć. I cóż, sprawdźmy, jak będzie wyglądał transfer na Minmusa. To nie będzie za wiele wyglądał. Czy możemy to zrobić właściwie teraz? Tutaj manewr. Zwiększmy apoapsę i zobaczmy, czy się spotkamy z Minmusem. To jest bardzo dobre pytanie. Oczywiście, że się z Minmusem nie spotkamy. Jak mam się spotkać z Minmusem, skoro mamy złe nachylenie orbity? Dobra. Tak, przypadkowo zwiększyłem nasz ciąg trochę za bardzo. Dobra, zmniejszmy to. Ok, ok. Znajdziemy się w odpowiednim miejscu. Przyzwyczajenie z shiftem, żeby łapać zmiany. Nie jest to dobre przyzwyczajenie, ale powiedzmy, że będziemy w stanie się z tym zgodzić. I spróbujemy faktycznie wykorzystać księżyc, ponieważ trochę go tutaj przyspieszy nas. Tak więc warpujemy się tutaj. Na progradzie przyspieszymy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tylko zanim się obrócimy do tego prograde'a, tutaj chwila minie. Trochę ważymy, zdecydowanie nawet, nie trochę. Całkiem sporo ważymy. No to nie problem, myślę, mam nadzieję. Raczej powinniśmy być w stanie się ustabilizować odpowiednio.
No i jest w porządku. Trochę się kołobotamy, jeżeli chodzi o ustawienie kursu. Może być jakiś problem z precyzją, ale myślę, że to przetrwamy. Będziemy mieli 2000 metrów na sekundę. 2000 metrów na sekundę powinno nam starczyć, żeby polecieć na Minmusa. Powinno. 1000. Wylądujemy. Zaraz, zaczynam mieć wątpliwości. Zobaczymy. Najwyżej misję powtórzymy, tylko wylądujemy. Zobaczymy, jak to ląduje na pustego. Ponieważ może nam nie starczyć. Zobaczymy. Minmus mamy w targecie oczywiście. Wykorzystamy przyspieszenie księżyca, żeby nas przyspieszył. To może okazać się dość dobrą rzeczą. Stawiamy się na manewr oczywiście. Trochę go minęliśmy, ale nie powinno być źle. O tak. Księżyc nas łapie. Zobaczmy, jak nas nakieruje. Czy nakieruje nas na Minmusa? Niespecjalnie, a przynajmniej o tym nie wiemy. Też nasza apoapsa by się fajnie zgadzała całkiem. A więc zobaczmy. To tak. Zobaczymy to w następnym odcinku. Tak. A ten odcinek to byłby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, komentarzy, co myślicie o tej misji i czy się uda. I to wszystko. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Żegnam się z Wami. No i cześć.